Cześć, Toyota Corolla w wersji GR w kombi trafiła do Top Auto na wyciszenie właściwie najlepsze jak się da. Czyli wyciszyliśmy w tym aucie maskę i podszybie, wszystkie cztery nadkola, wszystkie cztery drzwi oczywiście, bagażnik i klapę bagażnika, a teraz dodatkowo wyciszamy jeszcze podłogę oraz dach. Dach mamy już wyciszony matami Noisecut, Noisecut Premium, czyli czerwona mata Noisecut, na to pianka akustyczna, gąbka typu Memory, jak widzicie taka sinusoidalna, która świetnie pochłania hałas, a do tego podłoga wyciszona już matami Noisecut typu sandwich, czyli trójwarstwowa mata butyl, na to aluminium i na koniec zamkniętokomórkowa kauczukowa pianka. Wyciszoną mamy calutką podłogę, kończymy jeszcze z tyłu. I co, aucie będzie teraz naprawdę cicho. Po wyciszeniu całkowitym wszystkiego będzie już najlepiej jak się da. Auto już wcześniej miało wyciszane, właśnie było wyciszone pakietem super, czyli miało wyciszony bagażnik, klapę nadkola, drzwi, maskę i podszybie, a teraz klient przyjechał, żeby dopełnić wyciszenia już do maksymalnego poziomu. Czyli wyciszamy jeszcze podłogę i słupki. Dodatkowo już za pierwszym razem zainstalowaliśmy dedykowane głośniki Focala, które zadziwiająco dobrze grają w tym samochodzie, nawet bez zewnętrznego wzmacniacza. Do tego wszystkiego zabezpieczenie CanLock, aby tego pięknego autka nam nikt nie ukradł i jazda. I mamy już wszystko. Dzięki, Top Auto Warszawa. Zapraszamy właścicieli Toyot i nie tylko. Cześć.
Toyota Corolla. Właśnie wyjechaliśmy tym autem z warsztatu. Było ono na kompleksowym wyciszeniu w pakiecie Max, czyli wyciszyliśmy tutaj cały samochód, zaczynając tak od nadkoli. Wszystkie cztery nadkola zostały wyciszone, dodatkowo drzwi przednie oraz tylnie również wyciszone. Kolejny element jest to maska i tutaj podszybie w aucie również wyciszone wszystko. Następnie przechodzimy na tył auta. Z tyłu auta mam wyciszony calutki bagażnik, włącznie z klapą auta. No i kończąc na dachu w tym samochodzie, każdy element tutaj jest wyciszony. Tak jak słychać, tutaj mamy część bagażnika wyciszoną, drzwi mamy wyciszone, tylne drzwi przednie mamy wyciszone, dach również, tak jak słychać, mamy wyciszony.
Podszybie oczywiście również, tak jak mówiłem, wyciszone. Maska również wyciszona. No nadkoli nie pokażę, jak są wyciszone, ale tak jak przy każdej realizacji klient oczywiście dostaje dokumentację zdjęciową, na której widać, jak auto wyglądało przed i jak auto wygląda po, czyli po oklejeniu, po wyciszeniu każdy element został sfotografowany. No i tak to się prezentuje. Wszystko jest poskładane, auto jest akurat zamknięte, więc nie pokażę, ale wszystko jest poskładane, wyciszone, żeby nie było, że jedna strona. Proszę bardzo, pokazujemy też drugą stronę, robimy kompleksową. No i tak też to auto było zrobione, czyli kompleksowo wyciszyliśmy całe auto Toyota Corolla. Dzięki, cześć.